Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiejszą Eucharystią rozpoczynamy święte Triduum Paschalne, czyli obchód męki, śmierci i zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Msza święta, w której będziemy uczestniczyli, upamiętnia ostatnią wieczerzę, kiedy to Pan Jezus tej nocy, z którą został wydany, spożywał z uczniami ucztę paschalną. Podczas niej ustanowił sakrament Eucharystii i sakrament kapłaństwa. Utrwalił swoją obecność w Kościele pod osłoną sakramentalnych znaków i apostołom oraz ich następcom w kapłaństwie nakazał, by byli w świecie świadkami posłannictwa i ofiary Chrystusa. Podczas ostatniej wieczerzy Jezus obmył również swoim uczniom nogi, dając nam przykład prawdziwej i bezinteresownej miłości i służby. Dzisiejsza liturgia ma swój szczególny wydźwięk przez towarzyszące jej znaki. W czasie hymnu Chwała na wysokości Bogu będą biły wszystkie dzwony oraz dzwonki ministrantów. Towarzyszyć im będzie gra na organach. Wszystkie te instrumenty milkną potem aż do Wigilii Paschalnej. Oznacza to, że w Kościele rozpoczyna się okres głębokiej zadumy i refleksji nad śmiercią Chrystusa. Po Komunii Świętej kapłani przeniosą procesyjnie Najświętszy Sakrament do ołtarza adoracji, zwanego w pobożności ludowej ciemnicą. Ta czynność liturgiczna jest symbolicznym przypomnieniem wydarzenia nocnego czuwania Jezusa w Ogrójcu, gdzie spędził ostatnie chwile przed swoją męką. Prosił on wówczas swoich uczniów słowami: czuwajcie i módlcie się. Pragnął, by byli z nimi tej nocy. Po przeniesieniu Najświętszego Sakramentu zostanie obnażony ołtarz z kwiatów i obrusów. Ojcowie Kościoła widzą w tym geście znak opuszczenia Jezusa przez najbliższych i pozbawienie Go szat przed ukrzyżowaniem. Jezus zaprasza nas do wspólnego stołu. Niech ten nasz wspólny udział w ofierze nowego i wiecznego baranka będzie dla nas mocą, siłą i łaską do przejścia z Królestwa Ciemności do Królestwa Syna Bożego. Przygotowujemy się do rozpoczęcia świętej liturgii. Wzbudźmy w swoich sercach intencje, z jakimi przystąpimy do ołtarza Pańskiego.
Umiłowani w Chrystusie Panu, drodzy bracia i siostry, nasi parafianie, wszyscy, którzy przybyliśmy, wszyscy przybyli goście, aby świętować te szczególne wydarzenia, bo dzisiaj, dzisiejszą Eucharystią rozpoczynamy ten szczególny czas, Triduum Paschalne. I zauważmy te, te święte wydarzenia, które będą miały miejsce przez te kolejne trzy dni, aż do niedzieli Zmartwychwstania, one rozpoczynają się od tego, co dla nas najważniejsze, a więc od ustanowienia sakramentu Eucharystii. I dzisiaj zechcemy sobie króciutko zauważyć, podkreślić, czym dla nas jest Eucharystia i wymiar drugi dzisiejszego święta, dzisiejszego dnia to jest kapłaństwo. I zauważmy, moi drodzy, że te dwa sakramenty, sakrament kapłaństwa i Eucharystii, one nawzajem się przenikają. One nie mogą istnieć jeden bez drugiego, ani kapłaństwo bez Eucharystii, ani Eucharystia bez kapłaństwa. I moi drodzy, drugi sakrament, który dziś pragniemy rozważać, który, jak powiedzieliśmy, jest związany z sakramentem kapłaństwa, to jest sakrament Eucharystii. Eucharystia, na której gromadzimy się w naszym Kościele każdego dnia, w każdą niedzielę, w święta i uroczystości. Zauważmy, że Eucharystia bierze początek już w Starym Testamencie. Słyszeliśmy przed chwilą opis przejścia, wyjścia Izraelitów z Egiptu. I tam właśnie Pan Bóg nakazuje narodowi wybranemu, by pośpiesznie spożywali posiłek, by wychodzili z Egiptu, by to przejście było pamiątką, aby zawsze w tym dniu obchodzili ten szczególny dzień. I w drugim czytaniu święty Paweł mówi o, już o Panu Jezusie, który ustanawiając sakrament Eucharystii pozostał z nami do końca. I wreszcie święty Jan w dzisiejszej Ewangelii przez scenę obmycia nóg przez Pana Jezusa swoim uczniom pokazuje, do czego ukierunkowana i do czego dąży każda Eucharystia. Zobaczmy, tutaj na ołtarzu przychodzi do nas Jezus Chrystus, ten, który w wielkim uniżeniu, jako ten, który staje się jakby najniższy, ponieważ w tamtych czasach umywanie czy podawanie do umycia wody czy ręcznika było zarezerwowane najniższym w społeczeństwie. I Pan Jezus do tego stopnia się uniża, że chce umyć nogi swoim uczniom, aby pokazać im najpierw, co mają czynić, aby pokazać im, w jaki sposób mają postępować w swoim życiu i również chce nam pokazać, że On przychodzi do nas podczas każdej mszy świętej jako uniżony sługa, który chce nas obdarowywać potrzebnymi łaskami i darami.
Pomiędzy nami ludzi i aniołów, miłości czynienia. Stałem się jak krzycząca, a nocy żyjący. Tajemnica ciała i najświętszej krwi, którą jako łask krynicę była w czasie ciężkich dni. Święta Matce Dziewice, Król narodu grodziecki, Panny czysta narody, posłan zbawić ludzki ród, gdy po świecie na przestrory, wiara słowa rzucił trud.